Witam, jestem w Brześciu Kujawskim, położonym niedaleko Włocławka. Mieście, że się tak wyrażę, dosyć starożytnym, które w przeszłości odgrywało nawet i większą rolę niż jako ośrodek polityczny i gospodarczy, większą rolę niż miasto Włocławek. Jestem tutaj przed kościołem farnym pod wezwaniem świętego Stanisława, który jest datowany, jego powstanie generalnie w Brześciu, wcześniej było pod wezwaniem chyba Piotra i Pawła, na wiek trzynasty, dobrze mówię. Świątynia na pewno była przebudowywana wiele razy z różnych przyczyn. Jedną z nich bez wątpienia były tutaj liczne grabieżcze najazdy krzyżackie. Później Szwedzi splądrowali w swoim czasie świątynię i ją zniszczyli. Odbudowa i restauracja no, zawdzięczana jest między innymi działalności księdza Stanisława Kulińskiego. Znajduje się przed drzwiami wejściowymi i tutaj mamy gotycki portal od strony zachodniej z ozdobnym tympanonem. Teraz zrobię szybką rundę dookoła świątyni. Jak widać, są przeprowadzane naprawy na bieżąco, chociaż stan wizualnie zewnętrzny jest całkiem niezły. Będzie się odbywał prawdopodobnie jakiś remoncik. Brześć Kujawski jest niewielkim miasteczkiem, którego populacja szacowana jest bodajże na cztery i pół tysiąca osób. Jego rola i znaczenie wraz z upływem czasu zmalało w porównaniu do pobliskiego Włocławka. Jednak jest tutaj wiele zabytków i przejeżdżając w okolicach Włocławka warto odwiedzić to miejsce i spędzić tutaj prawie że cały dzień.
Tutaj jest ciekawy element. Jest to płyta nagrobna podstarościego brzeskiego Adama Sieroszewskiego, herbu Nałęcz, datowana na początek siedemnastego wieku. Tutaj mamy basztę, która, której być może, no nie znam tak szczegółowo historii tego kościoła i przygotowałem się dosyć pobieżnie i nagrywam to no, spontanicznie. Jednak ta konstrukcja może jest datowana na okres wcześniejszy. Chociaż niektóre z cegieł wyglądają na czasy dosyć nowożytne i być może, że były swojego czasu wymieniane. Tutaj mamy płytę poświęconą pamięci prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Lecha Kaczyńskiego, jego małżonki, a także innym uczestnikom katastrofy w Smoleńsku w roku dwa tysiące dziesiątym. Takie tablice pamięci powstały przy wielu kościołach. Tutaj znajduje się, być może, że to jest kamienna kula z bombardy, kto wie. Tudzież innej armaty. Data tysiąc dziewięćset siedem oraz inicjały X S K są chyba raczej kojarzone z postacią księdza, a ksiądz Stanisław Kuliński na to wygląda, który wielce się zasłużył tutaj o, dla lokalnej parafii. Tutaj mamy dzwonnicę. No cóż, lecę dalej. W Brześciu, tak jak mówiłem, które nie jest być może dużym miastem, jednak jest sporo ciekawych miejsc godnych uwagi i mam zamiar nagrać sporo filmików.